Pojawiły się najnowsze grafiki koncepcyjne przedstawiające grudniowy dodatek zatytułowany Niespokojne wody. Joji Dulande, a więc jeden z twórców gry, rzuca nieco światła na tak zwany Competitive Experience dla serii Battlefield. Mapę Przełęcz Łupkowska, wchodzącą w skład dodatków Imię Cara, otrzymamy, jak się okazuje, jeszcze przed premierą samego D L C. A także mapa Prise de Tahure pojawi się pod koniec tego miesiąca dla wszystkich posiadaczy usługi premium. Witam was bardzo serdecznie, jestem Mestre i zapraszam do kolejnego odcinka z serii Battlefield Express. Jak informują twórcy, nowa nocna mapka, tym razem stworzona z myślą o wszystkich graczach posiadających wykupioną usługę premium dla gry Battlefield jeden. Jeszcze w tym miesiącu trafi do puli map, na których będziemy mogli zagrać. Na myśli mam oczywiście nową mapę o nazwie Prise de Tahure. Jest to już druga po ofensywie Nivela nocna mapa, która wzbogaci tryb wielosobowy. Choć określenie wieczorna byłoby to bardziej na miejscu, ponieważ na mapie tej nie będziemy walczyć w całkowitych ciemnościach, a raczej ze względu na zachowanie komfortu rozgrywki panować będzie na niej półmrok. Oczywiście mapa, podobnie jak wszystkie mapy do gry Battlefield jeden, nawiązuje do prawdziwych wydarzeń, jakie miały miejsce podczas pierwszej wojny światowej. Tym razem jest to nawiązanie do walk o Butte de Tahure, jakie miało miejsce w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. To właśnie wtedy francuscy żołnierze, walcząc z Niemcami, próbowali desperacko utrzymać odbite w tym regionie wzgórza. Następna wiadomość dotyczy tajemniczego określenia Competitive Experience, a więc pewnego rodzaju e-sportowego doświadczenia dla serii Battlefield, które już od jakiegoś czasu budzi sporo pytań wśród graczy. Jest to coś, co pojawić ma się już wkrótce, dla serii bądź tylko dla gry Battlefield jeden, a sami twórcy w tym wypadku wciąż nie zdradzają więcej szczegółów. Przynajmniej tak było do tej pory. Przypomnę tylko, że coś, co ma umożliwić nam rozgrywkę bardziej wymagającą, nawiązującą do rozgrywek e-sportowych, zostało zapowiedziane na minionej imprezie E A Play przez przedstawiciela firmy Electronic Arts.
Then one more thing will be later this year, we're going to give you a new competitive Battlefield experience. We've heard you. You want a smaller, tighter experience focused on team play. You want all-out war built for competition, and you want it accessible to players and to viewers. And it's coming.
Jednak przed kilkoma dniami Joji Duland, a więc jeden z twórców gry, postanowił napisać kilka słów na ten temat, rzucając wciąż bardzo małe, ale jednak jakieś światło na ten temat. Na pytanie jednego z graczy brzmiące, czy tak zwane competitive będzie przeznaczone tylko na turnieje, czy będzie czymś w rodzaju trybu rozgrywki, Duland odpowiedział następującymi słowami. Będzie to coś, co będzie dostępne dla graczy o różnym poziomie umiejętności.
Co to dokładnie może oznaczać? Tylko tyle, że nie będzie to skierowane tylko dla najlepszych graczy, posiadających największe doświadczenie e-sportowe, a wziąć w tym czymś udział będą mogli kompletnie wszyscy bez względu na tak zwany skill. Słowa te jednak nie wyjaśniają wciąż, czy będzie to związane z nowym trybem gry do Battlefield jeden, czy być może z nowym, tajemniczym tytułem stworzonym tylko pod Battlefieldowy e-sport. Na więcej informacji będziemy musieli niestety jeszcze poczekać. Kolejna wiadomość dotyczy już najnowszego dodatku do gry Battlefield jeden, który pojawi się już we wrześniu. Na myśli mam oczywiście budzący spore zainteresowanie wśród graczy dodatek W imię cara.
Небо будет
Przypomnę tylko, że najnowsze D L C wprowadzi do rozgrywki wojska rosyjskie, nowe zimowe mapy, a także nowy sprzęt bojowy. Ciekawe jest to, że mapa Przełęcz Łupkowska udostępniona zostanie wszystkim posiadaczom usługi premium już w sierpniu, a więc miesiąc przed premierą samego dodatku. Dlaczego firma mogła zdecydować się na krok odcięcia jednej mapy należącej do D L C i na udostępnienie jej dużo wcześniej? Dzieje się tak moim zdaniem prawdopodobnie przez wzgląd na dosyć mocno rozciągnięty w czasie plan wydawania przez jej płatnych dodatków, który układany był jeszcze przed premierą samej gry. Jest to i tak dużo bardziej elastyczny plan niż ten, który obejmował Battlefield Hardline. Mamy przecież współdzielone premium czy darmowe mapy, które moim zdaniem są efektem tego, co na bieżąco działo się i dalej dzieje się na rynku, jeśli chodzi o zainteresowanie tym tytułem. A jak dobrze pamiętamy, w przypadku Hardline D L C wychodziły zgodnie z planem nawet pomimo tego, że nie było z kim grać już dwa tygodnie po premierze danego dodatku. A przynajmniej na pecetowej wersji tej gry. Kolejna informacja dotyczy już trzeciego płatnego dodatku do Battlefield jeden o nazwie Niespokojne Wody. Okazuje się, że to właśnie za jego sprawą, podobnie jak to było w przypadku poprzedniego D L C, będziemy mogli wziąć udział tym razem w dwóch historycznych bitwach. Będzie to atak na Zebbruż oraz desant na Gallipoli. Ciekawostką jest fakt, że w desancie tym mogliśmy wziąć udział od premiery gry, lecz w trybie fabularnym. Swoją drogą ciekawe, czy twórcy udostępnią nam mapę trybu fabularnego do rozgrywki wieloosobowej. A taka sytuacja miała już przecież wcześniej miejsce. Chodzi dokładnie o mapę Upadek Kolosa, której nieco przeprojektowana wersja pochodząca z trybu fabularnego trafiła na serwery właśnie trybu wieloosobowego, jako nowa darmowa mapa. Ciekawe jest również to, że firma przed kilkoma dniami opublikowała dwie najnowsze grafiki koncepcyjne, przedstawiające dodatek Niespokojne Wody, na których zauważyć możemy coś bardzo interesującego.
Jedna z nich, jak twierdzą niektórzy, może przedstawiać mapę wzorowaną na bitwie morskiej koło Helgolandu, choć w rzeczywistości doszło tam, mówiąc dokładniej, do dwóch bitew morskich. Pierwsza odbyła się dwudziestego ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku i była to pierwsza bitwa morska Wielkiej Wojny. Natomiast druga miała miejsce siedemnastego listopada tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, gdzie stronami konfliktu w obu przypadkach była Wielka Brytania oraz Cesarstwo Niemieckie. Jednak musimy pamiętać, że na ten moment są to tylko domysły, a na więcej informacji będziemy musieli niestety poczekać, ponieważ przed nami jeszcze premiera wrześniowego dodatku W imię cara. Z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Dzięki serdeczne za uwagę, mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.